Siemano, siemano, z tej strony Janekoki337 i dzisiaj wam pokażę tekstur pack z Minecrafta, którego korzystam, jest według mnie najlepszy, więc zaczynajmy. Wchodzicie tekstur pack PvP, Best PvP Minecraft Texture Pack, Planet Minecraft. Wchodzicie. Ja jakby korzystam z jednego tekstur packa, bo mi się bardzo podoba ten tekstur pack, czyli to jest ten. Bardzo ładny tekstur pack, mi się bardzo spodobał. W razie czego, gdybyście nie mogli zainstalować, piszcie w razie czego problemy w komentarzach, ja wam to wytłumaczę. Klikacie dowolny tekstur pack i tam się wam wyświetla projekt, czyli zapisz, klikacie. A ja już idę do Minecrafta i widzimy się w Minecrafcie. Dobra, więc widzowie, jestem już w ogóle w ten, wchodzicie w paczki zasobów i tu macie taki totem, się wam pokażę. Później tylko w ten jakby wasz ta paczka zasobów tam wychodzicie. No i wam pokażę, jak on wygląda. No na zrzutę wam go pokażę. Mi na bardzo się podoba. No i tak on wygląda. Macie taki fajny jak to. Tu macie na przykład zaklęte jabłko, to tak wygląda. Nie zwracajcie uwagi na przykład na takie rzeczy jak czarne tu i w tym. Ogólnie tutaj to bardzo łatwo, fajny. Bardzo jest głowa creepera, mi się bardzo spodobała. Bo taka fajna, można sobie ją pouzdawiać. Bardzo łatwo, na przykład tu jest bardzo łatwo pozabijać. No i na przykład a jeszcze pokażę wam jeden fajny mod, ale to już w kolejnym ten. Więc wchodzicie w paczki, ja tutaj ten, bo wtedy się nie da. No i co jest czasami. Tak wygląda. No dobra, więc tak, jakby możecie sobie zobaczyć u nich. Dlatego chciałam pokazać, żeby dobra.